Medytuj i śpij prezentuje. Siła wdzięczności w manifestacji. Wdzięczność to jeden z najpotężniejszych kroków w procesie manifestacji. Jest kluczem, który otwiera drzwi do nieskończonych możliwości. Przyciąga do naszego życia to, czego pragniemy, i zmienia nasze wibracje na wyższe, bardziej harmonijne. Kiedy skupiamy się na tym, co już mamy i czujemy za to prawdziwą wdzięczność, wszechświat odpowiada nam, dostarczając jeszcze więcej powodów do radości. Manifestacja nie polega jedynie na wypowiadaniu afirmacji czy wizualizowaniu swoich pragnień. To stan bycia, świadomość obfitości i otwarcie się na cuda, które są dostępne dla każdego z nas. Wdzięczność jest pomostem między teraźniejszością a przyszłością, którą pragniemy stworzyć. Im więcej czujemy wdzięczności za to, co już mamy, tym więcej powodów do wdzięczności pojawia się w naszym życiu. Nie chodzi tylko o materialne rzeczy, ale także o relacje, emocje, zdrowie, możliwości, jakie przed nami stają, nawet w trudnych chwilach, gdy wydaje się, że świat sprzysiągł się przeciwko nam. Znalezienie choćby jednej rzeczy, za którą możemy być wdzięczni, potrafi zmienić wszystko. Poniższa afirmacja wdzięczności pomoże Ci dostroić się do energii obfitości i otworzy Cię na niesamowite możliwości, jakie czekają na Ciebie w świecie manifestacji.
Afirmacja wdzięczności. Część pierwsza. Dziękuję za ten dzień, za każdy oddech, który mogę wziąć, za światło słońca, które otula mnie swoją ciepłą energią. Wdzięczność przepływa przeze mnie, docierając do każdej komórki mojego ciała, wypełniając moje serce radością i spokojem. Dziękuję za moje ciało, które pozwala mi doświadczać świata, za moje serce, które bije w rytmie miłości i życia. Wdzięczność za zdrowie, za każdy ruch, za każde uderzenie serca, każda chwila, każdy moment, nawet ten, który wydaje się trudny, niesie dla mnie wartość i naukę. Jestem wdzięczna za ludzi, którzy mnie otaczają, za tych, którzy uczą mnie miłości, za tych, którzy wyzwalają we mnie siłę i odwagę. Dziękuję za każde dobre słowo, które usłyszałam, za każdy uśmiech, który rozświetlił moje serce, za każdy gest życzliwości, który uczynił ten świat piękniejszym. Jestem wdzięczna za obfitość, która jest już w moim życiu, za dach nad głową, za ciepłe łóżko, za pokarm, który odżywia moje ciało, za możliwości, które codziennie do mnie przychodzą, nawet jeśli ich jeszcze nie widzę. Wiem, że wszechświat zawsze prowadzi mnie najlepszym z możliwych szlaków. Każdy dzień to nowa szansa. Każdy poranek to nowy początek. Jestem wdzięczna za swoje marzenia, bo wiem, że są one drogowskazem, który prowadzi mnie do mojego najwyższego dobra. Wdzięczność pozwala mi otworzyć się na cuda, które są już dla mnie przygotowane. Wszystko, czego pragnę, już do mnie zmierza, a ja z radością i otwartością przyjmuję to, co najlepsze. Czuję wdzięczność, która wypełnia całe moje istnienie. To uczucie miłości i zaufania do świata.
Oddycham spokojem, wiedząc, że jestem wspierana przez energię wszechświata. Moja wdzięczność sprawia, że moje życie jest pełne cudów i piękna. Z całego serca jestem wdzięczny za każdą chwilę życia, za każdą myśl, która prowadzi mnie ku obfitości, za każdą osobę, która pojawia się na mojej drodze i wspiera mnie w moich działaniach. Jestem świadomy, że wdzięczność jest kluczem do otwarcia drzwi do nieograniczonego źródła dostatku, a każda myśl i każde słowo, które wypowiadam, ma moc przyciągania do mojego życia tego, co najlepsze. Dziękuję za wszystkie małe i wielkie rzeczy, które już mam, za każdą chwilę radości, za każdą osobę, która wnosi do mojego życia miłość i wsparcie. Dziękuję za swoje zdrowie, za każdy oddech, który daje mi życie i energię do podejmowania nowych wyzwań. Jestem wdzięczny za każdą lekcję, którą przynosi mi życie, ponieważ każda z nich zbliża mnie do spełnienia moich marzeń. Wierzę, że wszystko, co się wydarza, ma swój cel, a ja przyjmuję każdy moment z otwartym sercem. Wiem, że przyciągam do siebie obfitość. Pieniądze przepływają do mnie w sposób naturalny i łatwy. Moje działania są w pełni zgodne z moimi pragnieniami i celami, a wszechświat wspiera mnie na każdym kroku. Każde moje działanie przybliża mnie do realizacji marzeń. Moje myśli są wypełnione wiarą w sukces, a moje serce pełne nadziei na przyszłość. Jestem gotowy na obfitość, która czeka na mnie we wszechświecie i otwieram się na nią z pełnym zaufaniem.
Dziękuję za wszystkie pieniądze, które już mam i które przyjdą do mnie w przyszłości. Dziękuję za każdą drobną transakcję, za każdy zarobiony grosz, za każdą szansę, którą mogłem wykorzystać. Cieszę się z każdego centa, który wchodzi do mojego życia, ponieważ wiem, że każda kwota jest częścią mojego większego planu, a wszystkie pieniądze są energetycznym wyrazem mojej obfitości i zdolności do tworzenia dobrobytu. Z wdzięcznością przyjmuję każdą formę pieniędzy, która przychodzi do mnie, wiedząc, że są one częścią mojego pełnego i obfitego życia. Z radością patrzę na przyszłość, ponieważ wiem, że już teraz przyciągam do siebie bogactwo i dostatek. Pieniądze przychodzą do mnie z różnych źródeł, nieoczekiwanych, ale zawsze zgodnych z moimi wartościami. Każdy dzień przynosi nowe okazje, które mogę wykorzystać, aby jeszcze bardziej zbliżyć się do moich celów finansowych. Moja kreatywność, moja pasja i moje działania są magnetyczne dla obfitości. W każdej sytuacji potrafię dostrzec możliwość rozwoju i wzrostu, a każda decyzja, którą podejmuję, jest krokiem ku większemu dostatku. Jestem otwarty na wszelkie formy obfitości, nie tylko finansowej, ale także duchowej, emocjonalnej i fizycznej. Pieniądze to tylko jedna z wielu form obfitości, którą przyciągam. Mam dostęp do nieskończonych zasobów wszechświata, a każda forma energii jest dostępna dla mnie, bym mógł tworzyć życie pełne sukcesów i spełnienia. Moje życie jest pełne miłości, pokoju i radości, a wszystkie te uczucia łączą się w potężną energię, która przyciąga do mnie jeszcze większy dostatek.
Z wdzięcznością przyjmuję każdą nową szansę, która pojawia się na mojej drodze. Wiem, że każda okazja do zarobienia pieniędzy jest darem, który wykorzystam w sposób mądry i świadomy. Dziękuję za każdy krok, który pozwala mi się rozwijać i przyciągać do siebie jeszcze więcej finansowej obfitości. Moje myśli są pełne pozytywnych przekonań, które pozwalają mi tworzyć nowe źródła dochodu. W każdej chwili jestem gotowy na więcej, ponieważ wiem, że zasługuję na obfitość, która jest w pełni zgodna z moimi wartościami i celami. Jestem pełen zaufania do wszechświata, który obdarza mnie wszystkim, czego potrzebuję. Wszystko, czego potrzebuję, przychodzi do mnie w odpowiednim czasie. Z każdym dniem staję się bardziej świadomy swoich możliwości i siły, które mam w sobie. Pieniądze są tylko narzędziem, które pozwala mi realizować moje cele, marzenia i plany. Z radością przyjmuję każdą okazję, by inwestować w siebie i w to, co daje mi prawdziwe spełnienie. Moje działania są pełne mocy, a moja zdolność do przyciągania sukcesu jest niewyczerpana. Dziękuję za każdą osobę, która wspiera mnie na mojej drodze. Dziękuję za moje talenty, za moją zdolność do tworzenia, za moją pasję, która napędza moje działania. Wiem, że zasługuję na dostatek, ponieważ jestem w pełni świadomy swojej wartości. Współpracuję z energią wszechświata, która prowadzi mnie ku finansowej niezależności. W pełni ufam, że moje marzenia stają się rzeczywistością, ponieważ jestem gotowy, by przyjąć wszystko, co dla mnie przygotował wszechświat.
Każdy dzień to nowa okazja do przyciągania pieniędzy i obfitości. Wiem, że wszechświat zawsze działa na moją korzyść, a ja jestem otwarty na to, co dla mnie przygotował. Pieniądze przychodzą do mnie w sposób łatwy i naturalny. Moje życie jest pełne obfitości, a ja dzielę się nią z radością, wiedząc, że im więcej daję, tym więcej wraca do mnie. Z wdzięcznością przyjmuję każdą formę dostatku, wiedząc, że to, co otrzymuję, jest przeznaczone do mojego rozwoju i realizacji moich najwyższych celów. Z każdą chwilą staję się coraz bardziej świadomy mocy, którą posiadam. Moje działania są zgodne z moimi pragnieniami i celami, a każda decyzja, którą podejmuję, prowadzi mnie ku sukcesowi. Wiem, że zasługuję na obfitość, która wkrótce pojawi się w moim życiu. Pieniądze, które do mnie przychodzą, to nie tylko nagroda za moją pracę, ale także energia, która pozwala mi spełniać moje marzenia i dzielić się nimi z innymi. Dziękuję za każdą formę obfitości, która pojawia się w moim życiu i wiem, że jest ona częścią większego planu, który prowadzi mnie ku spełnieniu. Każdy dzień to dla mnie okazja do rozwoju i wzrostu. Pieniądze, które zarabiam, pozwalają mi nie tylko zaspokajać moje potrzeby, ale także dają mi możliwość inwestowania w siebie, w swoje umiejętności, w moją przyszłość. Dziękuję za każdą okazję, która pojawia się na mojej drodze, za każdą nową transakcję, za każdą szansę, która pozwala mi rozwinąć się i zarabiać jeszcze więcej.
Wiem, że jestem w pełni zdolny do przyciągania obfitości i sukcesu w każdej dziedzinie mojego życia. Jestem otwarty na nieograniczone źródła dochodu, które napływają do mnie. Moje myśli są pełne pozytywnych przekonań, które pozwalają mi przyciągać bogactwo. Z radością przyjmuję każdą formę pieniędzy, która przychodzi do mnie, ponieważ wiem, że to tylko początek mojej drogi do finansowej niezależności. Pieniądze są tylko narzędziem do realizowania moich marzeń i celów, a ja w pełni zdaję sobie sprawę z tego, jak wielka moc tkwi w moich rękach. Dziękuję za moją zdolność do tworzenia. Wiem, że moje talenty są moim największym skarbem, a każda umiejętność, którą rozwijam, otwiera przede mną drzwi do nowych możliwości. Każde działanie, które podejmuję, przybliża mnie do mojego celu. Pieniądze przychodzą do mnie, ponieważ jestem gotowy, by w pełni je przyjąć. Każdy mój sukces to odbicie mojej wewnętrznej pewności siebie, mojej wiary w siebie i moich marzeń. Z każdym dniem czuję, jak moja obfitość rośnie. Widzę, jak wszystko, czego pragnę, przychodzi do mnie z łatwością i bez oporu. Dziękuję za każdą nową możliwość, która pojawia się w moim życiu. Z radością i wdzięcznością przyjmuję każdą okazję do wzrostu i rozwoju. Wiem, że każda forma obfitości, która trafia do mnie, jest wynikiem moich działań, moich przekonań i mojego zaangażowania w to, co robię. Jestem gotowy na więcej. Moje życie jest pełne dostatku, który przychodzi do mnie z różnych źródeł. Z każdą chwilą staję się bardziej świadomy swoich możliwości, a moje działania są coraz bardziej skuteczne.
Pieniądze nie stanowią dla mnie problemu. Są one naturalnym wynikiem mojej pracy i moich marzeń. Przyciągam obfitość i sukces z łatwością, ponieważ wiem, że zasługuję na wszystko, co najlepsze. Z pełnym zaufaniem przyjmuję każdą formę finansowej obfitości. Pieniądze, które przychodzą do mnie, są w pełni zgodne z moimi wartościami i celami. Każda forma dochodu, która napływa do mojego życia, jest częścią mojego większego planu, który prowadzi mnie ku jeszcze większym sukcesom i spełnieniu. Dziękuję za każdą szansę, która pozwala mi rozwinąć się, za każdą transakcję, która otwiera przede mną nowe możliwości. Czuję wdzięczność za to, co mam, ale wiem, że moje życie jest w ciągłym ruchu i rozwoju. Z każdym dniem przyciągam do siebie więcej obfitości, więcej sukcesów, więcej pieniędzy, które pozwalają mi realizować moje marzenia. Jestem gotowy na każdą nową okazję, która pojawi się na mojej drodze i z radością przyjmuję wszystko, co wszechświat przygotował dla mnie. Z każdym dniem rosnę w sile, wiedzy i w wierze w siebie. Wiem, że moja obfitość jest w moich rękach i przyciągam do siebie to, czego pragnę. Moje marzenia stają się moją rzeczywistością, a każdy krok, który stawiam, przybliża mnie do mojego celu. Obfitość materialna i duchowa płyną do mnie w nieograniczonej ilości. Dziękuję za każdą okazję, która prowadzi mnie do większego sukcesu, za każdą chwilę, która przybliża mnie do spełnienia.
Moje myśli są pełne pozytywnej energii, którą dzielę z otaczającym mnie światem. Dziękuję za wszystko, co już mam i z pełną wiarą w to, że jeszcze więcej dobrego czeka na mnie w przyszłości. Otwieram swoje serce na nieskończoną obfitość, która płynie w moim kierunku. Moje życie jest pełne miłości, pokoju, sukcesu i finansowej obfitości. Z radością przyjmuję wszystko, co nadchodzi, bo wiem, że zasługuję na to, co najlepsze. Z każdym dniem staję się lepszą wersją siebie, otwartą na nowe możliwości. Dzięki mojemu zaangażowaniu i pozytywnemu nastawieniu mogę manifestować swoją rzeczywistość i tworzyć życie, o jakim marzę. Dziękuję za wszechświat, który wspiera mnie na mojej drodze. Z radością przyjmuję obfitość, bo wiem, że ona jest moim prawem. Czekam z otwartym sercem na to, co nadejdzie i wiem, że moja podróż ku spełnieniu jest już w pełnym rozwoju. Moje życie jest pełne sukcesów, a każdy dzień daje mi możliwość rozwoju i tworzenia lepszej przyszłości. Zachęcam Cię do subskrypcji mojego kanału Medytuj i śpij, gdzie znajdziesz więcej inspiracji do codziennej medytacji i manifestacji. Jeśli poczułeś energię tego przekazu, zostaw komentarz i podziel się swoimi myślami. Razem tworzymy przestrzeń dla pozytywnych zmian. Pamiętaj, że Twoje życie jest pełne możliwości, a każdy moment jest szansą na przyciąganie tego, co najlepsze. Zakończ ten dzień w spokoju i otwórz serce na obfitość, która już wkrótce popłynie w Twoim kierunku. Medytuj i śpij w harmonii z wszechświatem. Do zobaczenia.